Praca pośrednika, no to jest raczej na zasadzie, ja nie mówię, że przegrana, bo ja bym tego tak nie, już tego tak na pewno nie, jakby nie postrzegam, ale nie każde spotkanie to jest sprzedaż, umowa, notariusz, faktura.
Mhm. Trochę tak tego Sandlera będziemy tu reklamować, ale Halinka jest freakiem Sandlerowym, ja trochę też, więc tak.
Jestem tak samozwańczym ambasadorem.
<laughs> Ktoś się mnie czasem pyta, czy ja szkolę z technik sprzedaży, to mówię, że broń Boże, nie nigdy.
Ja myślę, że to jest praca głównie nad sobą i ze sobą.
Tak. Tak.
Z nieruchomościami wiąże się mnóstwo różnych innych aspektów, branż, tematów. Więc jakby okej, no rynek się zmienia i, i, i to jest właśnie ta stała, że on się po prostu zmienia, nic z tym nie zrobimy, nie ma sensu ani się ekscytować, że super, ani się martwić, że, że on ją, ją źle albo że duża konkurencja.
Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny odcinek SalesGirls, kobiety w sprzedaży. I tak, dzisiaj będzie stricte o sprzedaży, ponieważ poprzednie odcinki tak trochę były wprost, trochę nie wprost, ale, ale teraz o sprzedaży i dzisiaj o sprzedaży bardzo. Moim gościem jest Halina Karpińska. Halina jest z Warszawy i zaraz też się bliżej przedstawi, co to robi i co sprzedaje. No i tak, i może, może rzeczywiście od razu, ja to mam oczywiście scenariusz, ale jak to życie pokazuje, rzadko do niego zaglądam, bo tak jakoś wszystko płynie.
Zobaczymy.
Zobaczymy, jak będę potrzebować, to się będę wspierać, a jak nie, to nie. Halina, jakbyś mogła się przedstawić?
Nazywam się Halina Karpińska, jestem pośredniczką w obrocie nieruchomościami i zajmuję się tym już trzynaście lat.
Jak tam trafiłaś?
No klasycznie każdy marzy o sprzedaży, więc yy, każdy marzy o sprzedaży.
Każdy marzy o sprzedaży. O, to jest świetne hasło, to może być hasło naszego odcinka. Każdy marzy o sprzedaży. Jakbyś rozwinęła temat, bo ja nie znam takich osób.
No i właśnie to był żart, jakby ja też zupełnie nie, jakby trochę przez przypadek, yy, trochę nie.
<laughs> Okej.
Ja byłam w takim momencie, że chyba już po studiach, między studiami licencjackimi a magisterką, jakoś tam sobie zmieniałam swoją ścieżkę i trafiłam na ofertę i chciałam zobaczyć po prostu, co to jest.
Mhm. Mhm.
Bo dla mnie wtedy nieruchomości, no okej, nie wiem, wynajmowałam mieszkanie na studiach, nie wiem, pewnie przeprowadzałam się z siedem razy czy, czy coś koło tego.
Mhm.
E, I poszłam na rozmowę i okazuje się, że jakby spektrum wydawało mi się wtedy bardzo ciekawe.
No ale to tak, poszłaś na rozmowę i jeszcze nie do końca wiedziałaś, że nieruchomości i tak już zostałaś w tych nieruchomościach.
Tak, tak.
Okej.
Więc dzisiaj mogę powiedzieć, że jestem doświadczoną pośredniczką.
I co cię kręci w sprzedawaniu nieruchomości?
Tak naprawdę ludzie. Ludzie, relacje, to, że każdy dzień jest inny, to, że zapanowanie nad, nie wiem, procesem, dokumentami, kalendarzem jakby jest na pewno wymagające, wymagające, a chyba to, co najbardziej mnie, no to jest kwestia tego, że codziennie spotyka się nowe osoby, nowych ludzi.
Mhm.
i można im pomóc. Ja uważam, że akurat praca pośrednika jakby w dużej mierze to jest po prostu usługa, sprzedaż usługi, a nie samej nieruchomości.
Mhm.
W sensie sprzedanie tego, co, co dla drugiej strony jest w tym momencie jego życia wyzwaniem.
No właśnie, bo to ba- bardzo fajnie, że to nazwałaś usługą, bo ja tak sobie, jak myślę o sprzedaży nieruchomości,
Tak, wszyscy mówią sprzedaż nieruchomości, że sprzedajemy mieszkania. My, tak, no to, to jest, to jest ten produkt, a moim zdaniem my jako pośrednicy, pośrednicy sprzedajemy swoją usługę dla klienta.
mieszkanie, działkę, dom, jakkolwiek, nie? Produkt. Mhm. Czyli usługę pośrednictwa. Mhm.
Dokładnie tak.
Okej. Super, że to tak rozumiesz, bo ja mam właśnie...
A bo dopiero potem na końcu jest właśnie a, ten produkt.
Tak, czyli jakby ta, ta, ta docelowa, ten docelowy produkt jest skutkiem ubocznym tego wszystkiego, co się dzieje. Tak. A powiedz mi, jak obecnie, po pierwsze, jak obecnie wygląda rynek nieruchomości, to tak bym w kontekście różnych rzeczy, które do, docierają z mediów, łącznie z tą nową ustawą tego kredytu tam wspaniałego, ym, która gdzieś tam bezpieczny kredyt, tak?
Bezpieczny kredyt. kredyt.
To już w ogóle dla mnie dwa wykluczające się słowa, ale niech będzie. To dobra, to na razie ten temat. Jak w tej chwili ten rynek nieruchomości wygląda? Co jest dla Was pośredników, pośredniczek e, największym wyzwaniem obecnie?
Na pewno to jest y, dynamika, bo ten rynek się zmienia i
Mhm, okej. Chyba bardziej dynamicznie niż kiedykolwiek, nie?
ja mam wrażenie, że ten rynek jest generalnie bardzo dynamiczny, ale teraz jakby te czynniki, które wpływają, nie wiem, od pandemii, tego zastopowania, potem jakiegoś szybkiego ruchu, właśnie zmiany ustawy, um, nie wiem, jakby wszystkie przepisy, teraz też jakby jest nowa ustawa, która wchodzi dwudziestego ósmego kwietnia, więc jakby ciągle, tak, <laughs> więc jakby kolejny, jakby może nie nowy, ale jakby kolejna kwestia, na którą trzeba zwrócić uwagę, inflacja, wakacje kredytowe, nie wakacje kredytowe, inwestycje, być może, nie wiem, limit na zakup nieruchomości i, i tak dalej, więc jakby tych zmian i tych takich obszarów, które jakby wpływają na sam rynek, jest naprawdę bardzo dużo.
Mhm. Mhm. Przepisy. Mhm. Tak, wiem coś o tej energetyce tam, tak? Świadectwach. Mhm. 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 Czy wy w takim razie nie jesteście w tej chwili e, osobami, które są wyjątkowo potrzebne klientom, niż jeszcze to było kiedyś? Bo kiedyś pamiętam takie czasy, kiedy em, te hasła takie bez pośredników, nie chcę z pośrednikiem, sprzedam mieszkanie i takimi literami bez pośrednika albo bezpośrednio, na końcu ogłoszenia gdzieś tam dziękuję za kontakt pośrednikom, czy w sensie nie dziękuję za kontakt, agencjom i tak dalej.
Bezpośrednio. Agencjom proszę nie, nie o brak kontaktu na przykład.
Tak, proszę o, o brak kontaktu agencji. Czy jednak w dzisiejszych czasach, jakkolwiek one byłyby trudne dla, dla nieruchomości, To nie jest tak, że ten pośrednik jednak jest teraz mega potrzebny właśnie po to, żeby zdjąć z klienta te wszystkie organizacyjne tematy, które zabierają czas, energię, zdrowie <laughs> często i, no i my się po prostu jako klienci na tym nie znamy.
Znaczy tacy klienci byli, pewnie są i będą, więc bardziej ja bym postawiła to pytanie wcześniej, dla kogo ta usługa jest.
No to śmiało. Dla kogo?
No to dla kogo ta usługa jest, jeżeli właśnie ktoś nie chce w to wkładać, nie wiem, energii, czasu, sortować rynku, przepisów, przygotowywać, nie wiem, nawet samego mieszkania pod, pod sprzedaż, czy nie wiem, jeżeli już je kupi, to pod najemcę pokazywać, no to pytanie, jakby ja zawsze mówię, jeżeli chce pan odbierać te telefony i nie wiem, pokazywać jak, nie wiem, wystawę w muzeum, no to jak najbardziej, no to nie jest jakby klient dla mnie, a moja usługa nie jest też dla takiego klienta, więc pewnie my się tutaj nie spotkamy.
Mhm. Mhm. Mhm.
No ja nie będę jakby takich osób przekonywać, a właśnie ta usługa, znaczy ta usługa, usługa pośrednictwa jest przede wszystkim dla kogoś, jakby jeżeli dla kogoś jest ważne bezpieczeństwo, albo zajmuje się innymi rzeczami, albo nie wiem, ma bardzo dużo zadań takich zawodowych i jakby tak mi się wydaje, że te osoby, które sa- tak, tak, ja mówię, że osoby, które po prostu są świadome, same korzystają albo właśnie, nie wiem, pracują gdzieś w usługach i same też jakby w innych kwestiach korzystają z takiej usługi, no to one to doceniają.
Mhm. Jest z innego miasta, nie? Czyli musiałby przyjeżdżać, pokazywać. Mhm, okej. Mhm.
Docenia, doceniają, nie wiem, dla niektórych będzie to doradztwo, dla niektórych jakaś taka organizacja. Nie wiem, jeżeli ja traktuję sprzedaż, w sensie tą całą proces, po prostu jak projekt.
Mhm. A powiedz mi, ym, czy, czy widzisz przez te lata, które jesteś w nieruchomościach, zmianę postrzegania pośrednika nieruchomości?
I
Bo kiedyś było tak, że byliście dla klientów e, tych, którzy się decydowali. Mówisz o tym, że, że teraz ci klienci są świadomi i rzeczywiście decydują się, ale kiedyś było tak, jak pamiętam, że trochę byliście takimi mm, osobami, które no, zajmowały się tak naprawdę pokazywaniem mieszkania e, kupcom i kontaktem, dobra, to mam kupca, i kasowaniem tej prowizji, e, którą tam, e, o którą was tam ol, o olbrzymie pieniądze wszyscy posądzają.
mhm. Tak.
E, Czy to się na przestrzeni lat zmienia? Jesteście trochę inaczej postrzegani teraz niż kiedyś?
Ja myślę, że tak. Dużą zmianą jest na pewno kwestia mediów, mediów technologii.
Okej.
Kiedyś, no ja tych czasów może już jakby w sensie nie pracowałam wtedy, ale są osoby, które pracują, nie wiem, dwadzieścia lat i to było, nie wiem, jakby w sensie ogłaszanie się tam w papierowych poniedziałek, poniedziałek i nie wiem, dodatek właśnie do jakiejś tam gazety lokalnej gdzieś tam.
Mhm. Tak, autogiełdach. <laughs> Tak. Wyborcza. Mhm.
No teraz, nie wiem, są grupy, w sensie jakby kontakt i ten telefon, że mam klienta, no to to już jest po prostu za mało i, i rynek i to, co się zmienia, jakby wymusza to, że wszystkie branże muszą się rozwijać i pytanie jakby jaką potrzebę ma klient i trzeba ją odkryć i
Mhm. Mhm.
Zaspokoić.
zaspokoić.
A powiedz mi, Halina, bo jest Was dużo pośredników i agencji, i pośredników, i um, co Ciebie wyróżnia jako Halinę Karpińską wśród innych pośredników nieruchomości, pośredniczek, pośredników?
Tak. Na pewno to, że ja tą pracę lubię. Teraz mogę powiedzieć, że mam duże doświadczenie i taki w sensie mogę, powiedzmy, sprzedać klientowi wraz z tą całą usługą, jakby jakkolwiek od A do Z, to jest to po prostu spokój.
Mhm. Mhm.
Tak? Yy, przez to, że się, nie wiem, jakby znamy dłużej, mamy relacje, ale myślę, że po prostu duży entuzjazm. Ja bardzo to lubię. Ja lubię, nie wiem, architekturę, wystrój wnętrz, mnie to po prostu kręci, ale jak mam kogoś, kto po prostu konkretnie potrzebuje, to też jestem się w stanie e, dopasować e, z tym podejściem.
Mhm.
Ale myślę, że jakby kwestia tego, że przez lata i kontakty, już nie mówię jakby z klientami, tak, no bo myślę, że każdy, kto już jest tu dłużej, ale w sensie, że czy jeżeli chodzi o, nie wiem, prawników, notariuszy, homestagerów, e, jakieś konkretne porady, jakieś tam właśnie, nie wiem, czy prawne, czy finansowe, czy czasem podatkowe, bo to nie zawsze jest tylko kwestia, e, nie wiem, ceny, oferty i zdjęć.
Mhm. Mhm.
Więc i też jest tak, że każdy ma jakiś tam swój osobisty powód do sprzedaży i za tym też jest po prostu historia.
Jasne. A powiedz mi w takim razie, bo dotknęłaś takiego fajnego tematu, no bo tak, branża nieruchomości jest, tak postrzegam ją, jako mniej więcej równą co do ilości kobiet i mężczyzn, jeśli chodzi o pośredników.
Tak.
Nie ma tutaj takiego stereotypowego myślenia, jak jest, nie wiem, w automotive, czy w górnictwie, czy gdzieś tam, że to jest typowo męska branża albo typowo damska.
Mhm.
Raczej to się tak, jak patrzę, nie wiem, właśnie chociażby przez, na wspomniane przez Ciebie media społecznościowe, no to tych pośredników i pośredniczek jest w zasadzie, można powiedzieć, porówno. No więc właśnie, bo dotknęłaś tematu historii osobistej klienta, która stoi za motywacją sprzedania mieszkania bądź kupienia, no bo to też ym, różnie bywa.
Mhm. Tak.
Czy my kobiety e, jesteśmy na tę historię bardziej podatne, co za tym idzie, to nam pomaga? Czy jednak my kobiety, pomimo tego, że jesteśmy bardziej podatne na tę historię, to nam to będzie bardziej przeszkadzało w takim dobijaniu do brzegu, co może być męską bardziej domeną. Jak ty to widzisz?
Znaczy myślę, że to jest trudne pytanie. Nieruchomości są, wydaje mi się, że w tym kontekście bardzo właśnie, tak jak zauważyłaś, demokratyczne. W sensie tutaj jakby jeżeli chodzi o samą taką skuteczność, to tą pracę myślę, że i jedna, i druga płeć wykonuje dobrze, i, a nawet bardzo dobrze, w sensie nie widać.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że panowie być może szybciej dochodzą, bo wystarczy właśnie, że założą garnitur albo przynajmniej wyprasują koszulę. To też oczywiście, oczywiście żart, w sensie, że yy, Panom jest to pierwsze wrażenie takiego profesjonalizmu, a co za tym idzie, być może szybciej pewne tematy domykają, to może być, a kobiety potrzebują więcej tej pewności siebie.
<laughs> Okej. Mhm.
I nie wiem tak naprawdę, czy to wynika z wychowania, że zawsze dziewczynki miłe, grzeczne, pomocne, takie bardziej usłużne i to być może wydłuża.
Mhm.
Ja się tego, powiem szczerze, musiałam nauczyć. Ja się musiałam tego nauczyć.
Okej. No bo to jest tak, że tu znowu dotknę takiego trochę prowokacyjnego wątku, no bo nieruchomości są, jakby nie było, dobrem luksusowym, podobnie jak drogie samochody, no i pewnie co do zasady i statystycznie rzecz biorąc, to statystyczny Kowalski raczej nie kupuje sobie czterech, pięciu mieszkań rocznie.
Mhm.
Oczywiście no pewnie są takie osoby, ale to one nie, nie tej krzywej Gaussa raczej na, na skrajnych ym, końcach.
Mhm. Tak. Tak.
I tak sobie myślę, czy znowu nie jest tak, że jak dobro luksusowe, to mężczyzna jest postrzegany jako bardziej profesjonalny i bardziej na miejscu, a my kobiety to mogłybyśmy sobie sprzedawać tam, wiesz, no nie wiem, jakieś tam ubrania, kosmetyki, inne, czyli my do takich codziennych, a jak dobro luksusowe to facet.
Jakby ten stereotyp jest, ale praktyka mm, może nie do końca.
Mhm.
Znaczy w sensie ja nie mam, no jakby nie mam, ja mam koleżanki, które są po prostu petardami, aczkolwiek nawet w tych nieruchomościach, powiedzmy, pokazywanych gdzieś tam w, nie wiem, czy właśnie szeroko rozumiany internet, to kobieta raczej pokazuje tak, a pan się wypowiada w kwestiach takich konkretnych.
Mhm.
I, i nie wiem, czy to też nie jest wina w sensie nas, kobiet, że tych takich, bym powiedziała, liderek, yy, takie osoby, które po prostu gdzieś tam są w branży widoczne, wydaje mi się, że jest mniej wtedy, jakby w sensie w tej roli mniej kobiet niż panów.
Mhm. Tak, bo my się trochę pozycjonujemy jako takie, które e, opiekują się klientem i tą nieruchomością, a pan jest od sprzedania tej nieruchomości.
Tak. A panom jest... Tak.
Czyli jakby trochę, rzeczywiście to jest bardzo słuszne, co powiedziałaś, bo tak jak sobie kojarzę, z uwagi na to, że trochę w tej waszej branży się rozpycham od jakiegoś czasu, to trochę rzeczywiście tak jest, że tak jak patrzę na media społecznościowe dziewczyn pośredniczek nieruchomości, to często one są takie, jakby to powiedzieć, przytulne, że tu mieszkanie, piękna okolica, rzadko kiedy w ogóle kobiety na tych zdjęciach występują, tylko jest generalnie nieruchomość.
Tak. Mhm. Tak. Tak.
A jak jest facet, no to tak jak mówisz, jest on garnitur, on tu sprzedaje, on zarządza, tu jest taka kwota, taka lokalizacja.
To jest wtedy tak. Tak, szybko, tak. Nie wiem, no może apel do jakby grona dziewczyn, dziewczyn i właśnie, nie wiem, kobiety pośredniczki, kobiety w sprzedaży, żeby tej chęci do wyjścia ten krok do przodu, po siebie bardziej i bo tak myślę właśnie, że nie wiem, no ja mam takie mieszane jakby to moje, moje grono, ja też przez dziesięć lat pracowałam w większej firmie i tam było, nie wiem, trzydzieści, pewnie w pewnym momencie około pięćdziesiąt osób i to było tak na, tak powiedzmy pół na pół, jeżeli chodzi, nie wiem, o wiek, właśnie o płeć i tak dalej, ale to panowie, dziewczyny robiły i, i to są takie miłe koleżanki, a częściej, tak jak widziałam, nie wiem, w sensie jakieś tam spotkania, tam, nie wiem, miesięczne, tygodniowe, to chłopaki wstawali tak, nie wiem, udało się, sprzedałem, było super, a, a my się nie chwalimy.
Chyba trzeba to zrobić, no, chyba trzeba zaapelować. Mhm. Pokazania trochę siebie, nie? Mhm. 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 A czyli my się nie chwalimy za bardzo.
W sensie czemu jakby nie można powiedzieć, że też jakby robimy tą pracę tak samo dobrze i też możemy o tym mówić głośno.
Mhm. Mhm. Tak. Tak, i to jest znowu takie udowadnianie, to nawet w tym naszym słowniku kobiecym często występują te takie słowa jak też robimy tak jak mężczyźni.
Mhm.
Nie? Czyli my jakby już samym tym słowem też już musimy doskoczyć do tego, że tak, oni to jakby robią e, tak po prostu, a my robimy też tak samo dobrze, nie?
Czyli tak. Tak. Dokładnie.
Więc to jest, e, myślę, że jeszcze trochę wody musi upłynąć i w Wiśle, i w Odrze, i we wszystkich rzekach e, naszego kraju, żeby to trochę się odczarowało. Natomiast no, mam takie przekonanie i obserwuję też po różnych inicjatywach, że się zaczynamy mocno organizować, my kobiety, w tych tematach biznesowych, żeby jednak, nie chcę użyć słowa dorównać, ale żeby pokazać, że jesteśmy.
Pokazać, że jesteśmy, że jesteśmy.
Tak, że jesteśmy. Mhm. Halina, ja Ciebie znam jako freaka szkoleniowego. <laughs> Wiem, że uwielbiasz po prostu szkolenia. Po co Ty to robisz?
Bo w takim momencie się po prostu jakby mojego życia spotkaliśmy i ja jakby zaczynam, bo od dwóch lat y, tworzę swoją firmę, swoją markę i doszłam do wniosku, że dobrze sobie jest pewne podstawy um, odkurzyć i w tym etapie, znaczy na tym etapie zaczynamy gdzieś tam rekrutację i fajnie by było jakby mieć na świeżo pewne podejście, pewne kwestie sobie e, poukładać.
<laughs> Mhm. Mhm.
A poza tym jakby Sandler jest ze mną, nie wiem, no mogę powiedzieć, że po prostu ufam temu modelowi, o tak.
Okej.
Ufam, znam e, i wiem, że jakby dużo mi to w tej mojej ścieżce dało.
Ale masz swoją ulubioną zasadę Sandlera?
Mm. Matko, jak powiem teraz, że nie pamiętam, to będzie zła, zła, zła reklama.
<laughs> Ale wiesz, nie musisz dosłownie, tylko co cię tak najbardziej ujmuje,
Na pewno pierwsza, bo tam było, że trzeba a, nauczyć się przegrywać, żeby zacząć wy- wygrywać.
żeby zacząć wygrywać. Mhm.
Tak, że ja to, ja po prostu ja to widzę tak, że tak to rozumiem, żeby wyciągać y, wnioski tak naprawdę z każdej sytuacji.
Mhm.
Praca pośrednika, no to jest raczej na zasadzie, ja nie mówię, że przegrana, bo ja bym tego tak nie, już tego tak na pewno nie, jakby nie postrzegam, ale nie każde spotkanie to jest sprzedaż, umowa, notariusz, faktura.
Mhm.
Um, a czasami jest tak, że to jest tak, że nic z tego nie wyjdzie, czasami ten proces jest bardzo rozwleczony i powiedzmy, no nie, no nie, to nie są porażki, to są po prostu jakieś tam spotkania, które jeszcze nie mają efektu albo nie będą miały tego efektu i żeby też z nich po prostu wyciągać wnioski, no.
Mhm. Ja pamiętam, jak czytałam książkę Sandlera i tak mnie strasznie roz-, wewnętrznie, znowu po kobiecemu powiem, e, e, rozzło-, może nie rozzłościła, ale on tam ma taką zasadę, że zawsze odpowiadaj pytaniem na pytanie. I jak pierwszy raz to przeczytałam, ten nagłówek, to myślę sobie tak, nie.
Mhm. Że to nie ma sensu w ogóle.
No przecież to, no oczywiście w Ameryce może się to sprawdzi, ale przecież w naszym kraju no to nie wypada, szczególnie kobiecie, odpowiadać pytaniem na pytanie.
Tak, nie. No to jest niegrzeczne.
Przecież to jest niegrzeczne, właśnie, to jest niegrzeczne, przecież od dziecka nam to powtarzali, że to jest niegrzeczne po prostu odpowiadać.
To jest niegrzeczne. Tak.
Jak się ciebie pytają, to odpowiedz, najlepiej jeszcze pełnym zdaniem, <laughs> a nie tak i nie.
Zdaniem, tak.
I to pamiętam, że dopiero potem jak rzeczywiście zrozumiałam, bo no mówmy się, że te zasady Sandlera nie są najprostsze i trzeba je mocno odczytać i kilka razy przerobić i tak jak ty to robisz, na wielu wątkach szkoleniowych się z nimi spotkać, żeby je zrozumieć.
Nie są. Tak.
I ja jak tą zasadę...
I właśnie może właśnie dlatego jakby zaczęłam tą, zaczęłam tą przygodę jeszcze raz, bo pewne rzeczy się wdraża i to pomogło w, tak, w zbudowaniu pewności siebie.
Mhm. Mhm.
I właśnie to, że ja się teraz, nie mówię, że nie wstydzę, bo się tam wstydzić, to się nie wstydziłam, ale że nie mam problemu z tym, żeby wyjść, bo to też jest potrzebne w sensie do zarządzania sytuacją, do właśnie bardziej sprawnego poprowadzenia, ustalenia jakichś rzeczy, do których się będziemy odnosili, czy jakby sklaryfikowania pewnych sytuacji, sprawdzenia tego, czy jakby rozumiemy to samo, tak?
Mhm.
I potem nie ma tych rozczarowań. Ja się zawsze tak śmieję, że właśnie już tak typowo sprzedażowo i po, pośredniczo, że bardzo często jakby ja tu, jakby ktoś jest, czasami ludzie tak, no nie wiem, czy panowie, generalnie klienci, o kurczę. Ja mówię, mówię to dlatego, bo miałam takie sytuacje, że ktoś kiedyś tam zadzwonił i nie był do końca zadowolony i wolałabym tej sytuacji uniknąć i ja dlatego te pytania zadaję.
Mhm. Tak, no to jest też, to jest też tak, że ym, nie, nie,
I wyjście z tego, przepraszam, jeszcze wyjście z tego komfortu właśnie, żeby, bo przecież to klient chce od nas, on chce.
to jest ko-, komfort, ja to nazywam, że to jak ktoś zaczyna pracować z Sandlerem i się zderza z tym, to odkrywa czasem, że to był pseudokomfort. No bo nie jest komfortowo w relacji z klientem, który jest nieautentyczny, my też nie jesteśmy autentyczni, nam się wydaje, że to jest komfort, a jak to wszystko opadnie, ten kurz tej ściemy, to się nagle okazało, że tam to wcale nie było komfortowe i nagle się okazuje, że teraz jestem w komforcie dopiero.
Tak. Teraz jest komfortowo, bo jakby mogę sobie patrzeć spokojnie do przodu i, i to, co mówię w sensie relacji. Ja, Jakby jadąc tutaj, odebrałam telefon od y, klientki, która kupiła ze mną mieszkanie dziewięć lat temu.
O proszę.
I jakby super jest to, że właśnie, może to jest właśnie ten taki moment, że ktoś zapamiętał, bo pani mega doceniła.
Mhm.
Właśnie ona teraz mieszka w innym mieście, gdzieś tam będzie w Warszawie i, i czy pani się zajmuje tym, czy się zajmuje, no jakby musiała wygooglać, tak sprawdzić, tak, bo jakby ja, ja zmieniłam jakąś tam organizację i tak dalej, to jest super.
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Tak, no generalnie myślę, że Sandler jest taką metodyką, trochę tak tego Sandlera będziemy tu reklamować, ale Halinka jest freakiem Sandlerowym, ja trochę też, więc tak, <laughs> więc, więc no, to, to jest jednak taka metodyka, która mocno dotyka postawy.
Jestem tak samozwańczym ambasadorem.
Ją nawet nie można nazwać technikami sprzedaży, absolutnie.
Ja dopiero to zrozumiałam później dużo.
Tak, tylko to jest jakby przebudowujemy człowieka. Te klocki po prostu zupełnie robią co innego w głowie niż takie stricte techniki sprzedaży. Zresztą ja, jak ktoś się mnie czasem pyta, czy ja szkolę z technik sprzedaży, to mówię, że broń Boże, nie nigdy.
Ja myślę, że to jest praca głównie nad sobą i ze sobą.
Tak. Tak, tak, tak.
Jeżeli jakby, no nie wiem, te nawyki takie nawet komunikacyjne, nie mówię, że one są, nie wiem, bardzo złe, ale mogą być bardziej efektywne.
Ale jak one się w życiu prywatnym sprawdzają, to to w ogóle jest niesamowite. Okej. A powiedz mi, jakie ty lubisz wyzwania w swojej branży?
Na pewno jakby, ja bym, że tak powiem stricte, jak ja kocham kamienicę. W sensie, jakbym miała się pozycjonować, to właśnie Śródmieście, Ochota, stare dzielnice, kamienice, bo ja po prostu uwielbiam architekturę i no teraz się tak nie buduje.
Mhm, okej. Mhm. No tak, to się mówi, że to tak jest duszą mieszkania.
Teraz się tak nie buduje, tak. Uh, więc ja bym zaraz, nie wiem, jak się da, poprzestawiała ściany, zagrała światłem, znaczy nie, nie projektuję i tak dalej, ale po prostu widzę, uh, co się z tymi nieruchomościami później dzieje.
Mhm. Mhm.
I wiem, że tak też nie można, ale jakby ja uwielbiam sprzedawać ludziom, którzy to doceniają. Znaczy ja wiem, że to też jakby sam rynek weryfikuje, bo każdy, nie wiem, chce, oglądają w Śródmieściu, a potem, nie wiem, tam kończymy w jakiejś innej dzielnicy, bo budżet, bo jakby nie każdy, nie każda kamienica jest po jakiejś tam rewitalizacji.
Mhm.
Więc jakby to lubię, że jakby z tym coś się dzieje. Ja wiem, że to jest oderwane od sprzedaży i w ogóle jakby nie, nie wplatam tego, no bo um, też czasem jakby pytania, co by Państwo zrobili, jak tam by poprzestawiali ściany, czasami też pomaga, ale no to jest coś takiego właśnie, że z nieruchomościami wiąże się mnóstwo różnych innych aspektów, branż, tematów i tak dalej, więc jakby to jest super.
Mhm. Mhm. A jakbyś miała dziewczynom, które myślą o tym, żeby może pójść do nieruchomości, może posprzedawać nieruchomości, to co je tam czeka, jak już tam trafią?
Na sam początek dużo ciężkiej pracy.
Czyli jedna.
Znaczy wydaje mi się, że jak ja, tak jak ja siebie pamiętam, jak zaczynałam, to mi zajęło to sporo.
<laughs> Nie no, żartuję. Mhm.
W sensie same, tam nie wiem, telefony i tak dalej.
Jakby wiadomo, że jest jakiś taka, taki basic, który trzeba, właśnie nie wiem, kalendarz, spotkania, no i ja się też jakby przepracowałam w pewnym momencie, więc jakiś, ale tych aspektów właśnie typu prawnych, miękkich, relacyjnych, takich właśnie typu co, kiedy, jaki dokument, gdzie zadzwonić, a że potem jest łatwiej, bo można, nie wiem, tam jak się pracuje w jednej lokalizacji, to już jakby te osoby się tam gdzieś przeplatają, które mogą po prostu pomóc albo po prostu gdzieś tam coś przyspieszyć, żeby tego tam nie nazywać po imieniu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale tych aspektów takiego wejścia jest bardzo dużo. Więc na pewno przygotować się, że to jest jakaś praca do wykonania, ale jeżeli ktoś się w tym widzi, a przede wszystkim to jest po prostu praca z ludźmi, no to jak najbardziej.
Mhm. Mhm. Okej, czyli ciężka praca, cierpliwość, wielozadaniowość, czyli typowo to, co my wszystkie kobiety mamy po prostu.
Tak, i to na pewno nie jest...
Czyli się idealnie nadajemy do tej, nie ma, nie ma, że się nie nadajemy do tej branży.
No i ta praca wydaje mi się, że daje satysfakcję jakby w takim długim terminie, że właśnie potem jak już ktoś wraca, a tych klientów wraca.
Mhm.
Warszawa też wydaje mi się, jakby nie wiem jak jest w innych miastach, ale tu rzeczywiście jest bardzo duża konkurencja i jakby ten obrót jest też spory, więc to są plusy i minusy, bo trzeba naprawdę jakby patrzeć na to, jeszcze raz powiem, bardzo długoterminowo.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to się zaczyna spłacać, w sensie można te kuponiki sobie odcinać, ale myślę, że po roku, po trzech.
Trzeba czasu.
Trzeba po prostu czasu, a na te efekty, jak ktoś jest bardzo niecierpliwy, no to nie wiem jakby czy, czy, czy to jest dla takich osób, ale jakby ta satysfakcja przychodzi na pewno z czasem. I taki spokój, w sensie takim, że okej, no nie wiem, ceny pójdą do góry, okej, pójdą w dół, trudno.
Mhm. No to pójdą. Mhm. Mhm.
Był problem z kredytami, trzeba było po prostu się w takiej sytuacji a, odnaleźć. Nie wiem, do tej pory pamiętam, jak tam w dwa tysiące czternastym roku, sto lat temu, mieszkania się przez, znaczy w sensie takim, że tych transakcji naprawdę było mało, bo po prostu był już taki yy, tak, dołek i nie wiem, ja miałam trzydzieści czterdzieści mieszkań w portfolio, tak?
Mhm. Mhm. Wysycony rynek. Mhm. Mhm. Okej.
Więc jakby okej, no rynek się zmienia i, i, i to jest właśnie ta stała, że on się po prostu zmienia, nic z tym nie zrobimy, nie ma sensu ani się ekscytować, że super, ani się martwić, że, że oj, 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 źle, albo że duża konkurencja.
Okej. Dobrze. To tak na podsumowanie, yy, drogie panie, yy, nie jest tak absolutnie, że nieruchomości to jest działka mężczyzn ze względu na to, że to dobra luksusowe. Czyli my się spokojnie możemy tutaj rozpychać yy, i dla każdego znajdzie się miejsce.
I wspierać się, tak?
I wspierać, tak jest. Tylko spokój nas uratuje. Predyspozycje jak najbardziej mamy, bo jesteśmy wielozadaniowe, wielowątkowe, bardzo mocno inteligentne emocjonalnie. Oczywiście nie, żeby panowie nie byli, ale z uwagi na to, że to kanał przede wszystkim kobiecy, to, to podkreślam.
Też.
Więc za dzisiejszy odcinek Ci, Halina, bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję.
Tak będziemy odczarowywać zarówno branżę sensu stricte męskie, jak i będziemy też dotykać branż takich, gdzie jest podobna ilość kobiet i mężczyzn. Więc zachęcam do śledzenia kolejnych odcinków. Zapraszam wszystkie panie, które chciałyby tutaj e, zasiąść. Na panów się nie zamykam, więc gdyby któryś z panów poczuł, że ma coś w tej kwestii do powiedzenia, to myślę, że też możemy znaleźć jakieś wyjście i rozwiązanie i zapraszam również. Także dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnego odcinka. Dzięki.
Dzięki.